Jeśli siedzieć w domu, to tylko i wyłącznie od 8 do 10 po to, żeby oglądać program Witaj Wielkopolsko. A teraz u nas czas na kolejny temat. Każdy jest inny, wszyscy wspaniali. To hasło przewodnie 23 już odsłony Festiwalu Sztuki Naszych Dzieci. Popatrzmy na relacje z jednej z ostatnich edycji.
Rzadko się zdarza, żeby jakiś festiwal wywoływał tyle wzruszenia. I to po obu stronach sceny. Festiwal Sztuki Naszych Dzieci od lat promuje twórczość młodych osób niepełnosprawnych, tę sceniczną i plastyczną. O takiej sztuce często myśli się w kategoriach terapeutycznych, jednak nie chodzi tu tylko o pokonywanie ograniczeń, ale o wyrażanie tego, co w człowieku jest bogactwem. Praca nad tym zaczyna się w szkole.
Rozwijają swoje pasje, zainteresowania, swoje talenty. Czasami są to ukryte talenty i my jako pedagodzy musimy je dostrzec, a później tak pięknie bym powiedziała szlifować.
Bardzo ważną rolę odgrywają opiekunowie grup teatralnych. Aktorstwo i w ogóle sztuka nie opierają się bowiem tylko na opanowywaniu techniki, ale na inspiracji, przekazywaniu wiary w sens tego, co się robi i na ufaniu marzeniom.
Cały świat można zwiedzić, jak się jest aktorką.
Kochamy podróże, te małe i duże. To było hasło tegorocznego festiwalu i do tego tematu odnosiły się występy 15 zespołów dziecięcych i młodzieżowych. Ale sama sztuka to też forma podróżowania, a ta podróż zaczyna się w człowieku.
Każdy może pokazać się na różne sposoby, swój talent i chęć swoją przede wszystkim.
Teatr zbliża ludzi, uczy słuchać, mówić, wspólnie przeżywać i dzielić się radością.
Możemy być ogólnie tu razem, się nauczymy trochę współpracować ze sobą, tak, i w ogóle dla nas to jest frajda.
Ta radość udziela się innym. Publiczność bardzo żywo reaguje na sztukę. Prawdziwa sztuka to rzecz bardzo poważna. Czy wzrusza, czy bawi, czy skłania do refleksji. Jest o tym, co przeżywa człowiek. A człowiek to jest temat niewyczerpany.
Sztuka jest bardzo prawdziwa, bardzo nacechowana emocjonalnie. Ten jeden dzień, kiedy jest festiwal, oni czekają, już dzisiaj po festiwalu będą pytać, kiedy będzie następny.
A tę chwilę pani Agnieszka Gapińska, prezes Stowarzyszenia Trwanie i kierownik Festiwalu Sztuki Naszych Dzieci, spędza właśnie w Centrum Kultury Zamek, bo przed nami początek już o godzinie 9, oficjalny początek tego festiwalu. Ponownie kilkanaście zespołów zrzeszających dzieci i młodzież z niepełnosprawnościami w Centrum Kultury Zamek się zaprezentuje. Tematyka będzie rozmaita, będzie dotykała właśnie problemów, czy też najważniejszych kwestii dla tych wszystkich osób. Każde wystąpienie nie może przekroczyć konkretnego czasu. O tym też już pewnie za chwilę się dowiemy. Zdaje się, że pani Agnieszka Gapińska jest z nami. Pani Agnieszko, dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zatem 9:00, już za chwilę oficjalny początek. Jak ten dzień będzie dla was wyglądał?
Myślę, że będzie pełen emocjonujących wydarzeń, pełen radości, pełen nowych artystycznych doznań, tak jak corocznie. Już 23 lata realizujemy Festiwal Sztuki Naszych Dzieci, który corocznie cieszy się ogromnym zainteresowaniem zarówno publiczności, jak i artystów niepełnosprawnych, którzy występują. Tradycyjnie czeka nas kilkanaście występów niepełnosprawnych artystów. Każdy występ jest dla nas zaskoczeniem. Każdy występ jest przygotowany od podstaw przez niepełnosprawnych artystów i ich opiekunów. Corocznie festiwal jest realizowany wokół innego hasła przewodniego, dzięki któremu ta twórczość artystów może się rozwijać, mogą pokazywać swoje możliwości, mogą przekazywać cenne idee, cenne wartości.
Tegoroczne hasło to każdy jest inny, wszyscy wspaniali. Rozumiem, że właśnie ta różność, celebrowanie różności będzie dzisiaj miało miejsce.
Dokładnie. Chcemy pokazać, że to, że każdy z nas ma inne cechy charakteru, inną osobowość, inne emocje, inne przeżycia, inne doznania, nie powoduje, że ktoś z nas jest lepszy, jest gorszy. Każdy z nas ma prawo do własnej indywidualności, do własnych potrzeb, do własnych pragnień i przede wszystkim, tak jak nasi artyści, do realizacji własnych marzeń. Staramy się udostępnić właśnie szczególnie artystom niepełnosprawnym, dać im możliwość występu na profesjonalnej scenie, co jest dla nich wyjątkowym przeżyciem. Każdy z nich praktycznie cały rok czeka na ten występ. Jest to dla nich przeżycie na profesjonalnej scenie, przy pełnej publiczności, z profesjonalnym naświetleniem, profesjonalnym nagłośnieniem, z pełną profesjonalną obsługą. Jest to dzień wyjątkowy dla nich, kiedy mogą spełnić swoje marzenia, spełnić swoje potrzeby, pokazać się od artystycznej strony, którą staramy się w naszej codziennej pracy terapeutycznej, naszej bieżącej pracy z uczniami, osobami niepełnosprawnymi wzmacniać poprzez właśnie terapię przez sztukę, między innymi poprzez terapię przez sztukę.
Tremę widać po nich bardziej, czy może po opiekunach?
Myślę, że bardziej po opiekunach, bo uczniowie czekają z ogromnymi emocjami, z ogromnym entuzjazmem na ten występ. Oni przychodzą za każdym razem uśmiechnięci, radośni, witają się z radością. Kiedy kończy się festiwal, już pytają nas, kiedy będzie za rok kolejny festiwal i pod jakim hasłem. I widać, że u nich jest to ogrom emocji, jest to też pewnego rodzaju stres, ale taki bardzo pozytywny, bardzo budujący. Myślę, że oni w pełni też ufają swoim opiekunom, wiedzą, że wszystko się dobrze odbędzie, wiedzą, że wszystko będzie pozytywnie zrealizowane i myślę, że to bardziej troszeczkę opiekunowie się stresują. No i oczywiście my, organizatorzy, również, żeby to wszystko przebiegło prawidłowo pod każdym względem artystycznym, technicznym, ale też pod względem bezpieczeństwa, bo jednak jest to bardzo duże wydarzenie, jeżeli chodzi o liczbę osób biorących w nim udział.
A kto decyduje o programie, jakie wymagania muszą zostać spełnione?
Tak naprawdę wymagania są dosyć krótkie, konkretne. Jest to festiwal sztuki przeznaczony dla osób niepełnosprawnych, czyli każdy uczestnik, który pojawia się na naszej scenie, jest to osoba niepełnosprawna intelektualnie bądź ruchowo. Przyjmujemy tylko i wyłącznie zgłoszenia osób, które są podopiecznymi placówek kształcenia specjalnego. Mogą to być szkoły specjalne, przedszkola specjalne, placówki opiekuńczo-wychowawcze. Mamy takie ograniczenia też techniczne, że na przykład możemy przyjąć maksymalnie 15 do 17 zespołów ze względów czasowych. Ograniczeniem jest również to, że występ nie może trwać dłużej niż 15 minut, więc przez ten czas, kiedy się jest realizowany festiwal od godziny 9 do 14, mamy możliwość obejrzenia aż 15 występów, akurat w dniu dzisiejszym aż 15 występów artystycznych. I również ze względów technicznych liczba artystów w danym zespole ze względów technicznych, scenicznych nie może przekraczać 15. I poza tym żadnych ograniczeń.
Jeśli chodzi o Pani takie najważniejsze, najbardziej trwałe wspomnienia z poprzednich edycji, chciałabym, żeby Pani się nimi z nami podzieliła.
Trwałe wspomnienia to jest przede wszystkim to, co widzimy na twarzach naszych uczestników. Nie ma tu jakiegoś jednego wyjątkowego, trwałego wspomnienia, bo każdy festiwal jest pełen właśnie tych niesamowitych przeżyć i to zapamiętujemy praktycznie za każdym razem. Ten ogrom pozytywnych emocji i zarówno u niepełnosprawnych artystów, jak i u widzów, i też u naszych gości, którzy są zapraszani spośród instytucji, osób wspierających nasze wydarzenie. Przede wszystkim te emocje, to jest to, co zapamiętujemy. Każdy festiwal jest inny, każdy spektakl jest inny, każde idee, tak jak mówiłam, każdy festiwal jest pod innym hasłem. Na każdym festiwalu idee, które przekazują artyści, są inne, bardzo wartościowe, ale te pozytywne emocje, ta radość uczestników, to, że oni mogą pokazać się od tej strony artystycznej, pokazać swoje talenty, swoje możliwości, to jest to, co zawsze zapamiętujemy. Jednak nasi podopieczni, uczniowie szkół specjalnych, podopieczni ośrodków szkolno-wychowawczych, osoby mające trudności rozwojowe nie mogą wykazać swoich talentów na podium występów, olimpiad z przedmiotów ścisłych, konkursów naukowych. Strona artystyczna jest ich mocną stroną i kiedy ją wzmacniamy, pracujemy poprzez arteterapię, możemy naprawdę ogrom emocji, ogrom talentów z nich wydobyć i przede wszystkim pozwolić im na takie wyrażenie siebie.
Jeśli chodzi o opiekunów, to dla nich też idealna, fantastyczna okazja, żeby podzielić się doświadczeniami. Trudno o podobną okazję na co dzień.
Tak, bardzo ważne jest to, że w trakcie występów opiekunowie mają ze sobą cały czas kontakt, tak? Wymieniają się z własnymi spostrzeżeniami, doświadczeniami. Każde przedstawienie to jest inna oprawa muzyczna, techniczna, artystyczna, sceniczna, dekoracyjna i bardzo często konsultują się ze sobą, rozmawiają, Mamy też szkolenia dla opiekunów po festiwalu, podczas których wymieniamy się swoimi doświadczeniami, szukamy nowych rozwiązań, nowych pomysłów. Współpracują z nami osoby, profesjonalni artyści z Akademii Muzycznej, z teatru, którzy doradzają również, w jaki sposób można na scenie rozwiązać pewne sytuacje, stworzyć jakiś przekaz, ale także uwzględniając pewne trudności, które mają osoby niepełnosprawne, tak aby ta niepełnosprawność nie była przeszkodą, tylko była też sposobem czasami na wyrażanie pewnych rzeczy.
I to jest piękna puenta naszej rozmowy. Pani Agnieszko, dziękuję bardzo, że kontynuujecie ten projekt, że wkładacie w niego na co dzień mnóstwo pracy. No i życzymy oczywiście powodzenia. Przypominamy, już o 9:00 startuje 23. Festiwal Sztuki Naszych Dzieci. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy serdecznie. Dziękuję, do zobaczenia.